Cześć wszystkim! Carotina, Carotina, chodźmy razem się spotkać z nią. Carotina, Carotina, przyjaciele jej już tu są. Pomiś, niestrudzony tropiciel. Bulciace, kochana kuchareczka. Buzik, pogodny łakomczuch. Van Jean, długoręki artysta. Papriko, niezły rozrabiaka. Carotina VIP, Carotina VIP, Carotina super VIP!
Fruwający pomiś.
Jaki cudny festyn! Uwielbiam taką atmosferę i wszystkie te niesamowite zapachy!
Ja też to lubię. Zobacz, ile książek i wszystkie ciekawe.
Tylko że nie widzę, żeby ktoś sprzedawał baloniki. A co to za festyn bez baloników?
Na festynach zawsze jest ktoś, kto sprzedaje baloniki.
Fakt! Zawsze ktoś jest. Może wystarczy trochę poszukać. A, psik! A, baloniki! A to ty, Papriko! Jak ja ci zazdroszczę, że masz taką masę baloników! A najładniejszy ten czerwony w kształcie truskawki, taki bajkowy, kolorowy, truskawkowy!
<clears throat> Wiesz, wyjątkowo mam dziś dobry humor. <clears throat> Trzymaj, jest twój! <laughs>
Ha! Papriko sprzedaje dzisiaj baloniki i dobrze, nie będzie miał czasu, żeby rozrabiać. Czekaj, Pomisiu, przywiążemy ci balonik do ręki, żeby czasem nie odfrunął.
Cześć, Pomisiu, cześć, Carotina.
Pa, Papriko!
Paj, dziękuję.
Cześć! Mam tutaj coś dla Pomisia.
Dziękuję.
Psia cebuleńka! Jakie super towarzystwo i jaki cudowny kiermasz! Mam coś dla ciebie, Pomisiu. Wiem, że bardzo lubisz baloniki.
Pomiś jest uszczęśliwiony. Dziękuję wam wszystkim!
Uhuhuhu.
Festyn, kiermasz, kiermasz, festyn, po raz ósmy czy 20. Dzisiaj w domu nikt nie siedzi, przyszli krewni i sąsiedzi. Wszyscy mnóstwo frajdy mamy i za ręce się trzymamy.
Kochani, wiecie może dlaczego dzieciom przywiązuje się baloniki do ręki? Cii, chodźmy zobaczyć. Zapraszam do zabawy!
A teraz sprawdźmy, czy macie dobrą pamięć. Powiedzcie mi, co jest potrzebne, żeby balonik nam nie odfrunął. Powiedzieliście nitka? Świetnie! Brawo! Trzeba go przywiązać nitką do nadgarstka. Dzięki temu balonik nam nie odfrunie. Teraz musimy wstawić na miejsce te rozsypane literki. To zaczynamy! Pierwsza literka to N. N, I, T, K, A. Nitka. Zdolni jesteśmy, prawda? A teraz już wracamy na kiermasz. Pomiś na nas czeka. Hmm? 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 Pomiś! Pomiś!
Hmm?
Gdzie ty jesteś?
Karotinko!
O!
Ściągnijcie mnie na dół!
Pomiś jest tam w górze! Och!
Jak on frunie!
O!
Psia cebulka!
Nie bójcie się, przyjaciele! To się zaraz załatwi! Witamina Super Bip! Carotina Super Lotniczka!
Przepraszam was, przyjaciele, ale ja... A psik!
Dlaczego ty tak kichasz, Pomisiu? Co tam było na górze?
Na górze to nic, ale tutaj na dole zastałem wyjątkowych przyjaciół. Was!
Hej, zatańczcie z nami! Hej, hej, tańczymy! Tańczcie z nami!
Carotina Super.